Czy cię kocha ten Bóg cały? On cię chyba nie ocali. Nie ocalił twojej matki, nie ocalił twego bratka, ni mieszkanka nie dał. Och, ten Bóg twym ukochany, bylebyś nic nie miał. Czy głód był na tej ziemi? Czy litością twoją skruszył serce jego upadłego? Oj, nie skruszył ten Bóg cały, któremu oddałeś chwałę. Ma cię w dupie, bratku, siostro. Cóż ci zrobię, gdy zarosło od twej nędzy madolina? Co za ścina, co za ścina, nic tu nie ma. Co za trwoga, nie ma Boga, nie ma Boga. Pieł budował tu wytrwale, by cel przyszedł, podbił w chwale. Ty oddałeś mu cześć, bratku. Twoja wina, twoja wina.